Witam serdecznie wszystkich na gołębie Sławka Malbork. Trochę zmian. Tamto zostało wszystko sprzedane, ale stawiam coś nowego w nowym miejscu. Tu Przemek miał budę. Teraz coś takiego stawiam. Malutka. Kilka sztuk już mam oblatanych. Jeszcze trochę pracy i koniec będzie. Tam ma Przemek gołębie. Coś na razie takiego wychodzi. Malutka, sześćdziesiąt sztuk. Na razie tu jest miksik taki siedzi. W Budapeszcie wszystkie były sprzedane. A <clears throat> dwa wróciły Budapeszty. Tu jest jeden. Nie wiem skąd on wrócił. Wiem, że jeden z Iławy wrócił, taki pantosz. Później go pokażę. Trochę czas na zmiany przyszedł. Tu będę miał ze sześćdziesiąt sztuk. Nie wiem jakiej rasy. Tam z dziesięć Budapesztów może. Coś jeszcze tam się doniesie. Tutaj to tak wygląda. Tu bojlerka będzie malutka. Większa mi niepotrzebna. Oblatane tu już mam gołąbki. Na spokojnie. Tam jest sąsiad z tyłu, jak widzicie. Będą wes- będzie wesoło. Będą ścinki na pewno. Muszę trochę się uzbroić. Byłem ostatnio w Tczewie na rynku, nic nie kupiłem. Wczoraj dwa siedziały, biały dach, jeszcze papa nie położona. Na razie kosz, rafy nie ma. Jeszcze trzy tam gdzieś siedzą młode tiplerki. Wszystko młode znoszę. Wiadomo, to jasne, to są stare. Wczoraj oblatywałem Berliny. Dwie pary kupiłem w Tczewie. Na rynku. W sobotę, tak, w sobotę kupiłem. Ale pomalutku pojedziemy gdzieś może na Warszawę pod koniec miesiąca, coś przywiozę. Berliny, gdzie one są? A tu jest parka Berlinów. I tu jest kolejna parka Berlinów. Na dole. Ciemniaki tam zabieram z tamtej budy od Przemka. Tu mam widynkę też wczoraj oblatywałem. I bociana. A gdzie jest bocian? Gdzieś tu jest siwy ten bocian. Musi być. Później jeszcze tam coś dogram. Ganiam to ostro. Szmatą wokół budy, ale na razie co? Trzeba coś. Nie, musi być adrenalina. To zaraz kolega przyjedzie, pojechał po blaszki, kręciłem bojlerkę. Miałem takie kraty. Tak jak mówiłem, miałem na tamtej budzie stawiać. A trochę było tutaj zamieszania z tymi gołębiami. Zaczęli ludzie tutaj mieć pretensje o te gołębie, ale już jest wszystko wyjaśnione. Chciałem wszystko skasować. Najbardziej tutaj się prują na tej działce, z boku sąsiedzi, ale już jest wszystko wyjaśnione. Bo zaraz blachą będziemy obijać drzwi, siateczka. Tam mam takie okienko, wstawiłem. Na razie rafy nie mam. Papę będę, nie wiem, może miał w poniedziałek. Będziemy grzali. Tak to wygląda, mała budka. trzysta złotych dałem za tą budę. Cała skręcona, w całości ją przywieźliśmy. W czterech.
Buda. Jestem zadowolony z tej budy. Za trzysta złotych to prawie jak za darmo. trzysta dwadzieścia złotych, bo jeszcze musiałem tam dać za pomoc. No z trzysta pięćdziesiąt złotych mimo że chyba tak wyszło razem ze wszystkim. Z postawieniem, ze wszystkim. Ręcznie ją tu wrzuciliśmy, tu gdzie stała ta stara. I co tu jeszcze można nagrać? Coś się tam oblatuje. Później nagram, jak ja otworzę. Tu na razie jest taki bajzel. Działamy ostro. Dłuższy weekend ma się, to się coś podziała. Pod koniec miesiąca może gdzieś na rynek pojedziemy. W Trzczewie tydzień temu byliśmy, to kicha straszna. Nie ma nic. O, i tak se siedzą. O, nie będą ganiać zapewne, nie? Sąsiedzi to. Wczoraj dwa siedziały. Weszwan i ciemny. Tu u mnie, sąsiada tam z boku. Nie wiem, czy widać, może przybliżę. Ale to jest to same miejsce, tylko woda jest inna. Widać wodę. Ale żadnego nie złapałem, bo ani kosza nie miałem, ani rafy. Wszystko się pozrywało, jeszcze dach biały. Myślałem, że gołębie się będą bały siadać, ale siadałem jakoś. Dobra, daję pauzę, coś tu będziemy dogrywać. Coś się, coś tam się jeszcze dogra. Pozdrawiam wszystkich oglądających.